Marcel Pięczek, Korona Kielce. Marcel, zacznę od tej sytuacji, która no jest kontrowersyjną sytuacją, bo Piotr Lasek podyktował rzut karny za zagranie piłki w polu karnym ręką przez ciebie. Tylko tak na powtórkach nawet jak wszyscy widzieliśmy, to nie każdy arbiter by chyba to zagwizdnął.
No dokładnie, nie każdy arbiter by zagwizdał. No niestety dałem jakiś pretekst do tego, może i przypadkowy, może i mały, ale no podjął taką decyzję, a nie inną i no nic z tym nie zrobimy, to już jest historia.
Korona Kielce zagrała niezłe spotkanie. W pierwszej połowie prowadziła 2-0, w drugiej niestety dwie bramki Pogoni Szczecin i finalnie remis. I teraz pytanie, czy ten remis cieszy was w szatni? Jaki jest nastrój?
No to pytanie też zadał mi właśnie w Canal Plus pan i no niestety te nastroje nie są dobre, bo mimo wszystko można patrzeć na to, że to jest Pogoń Szczecin, powinniśmy szanować ten punkt, bo to jest top 4 polskiej ekstraklasy, ale no chcieliśmy dzisiaj zapunktować razy 3, no i to jest najgorsze, że nie udało nam się tego dotrzymać, bo pierwsza połowa była świetna w naszym wykonaniu.
Czego zabrakło w tej sytuacji, kiedy Aleksander Gorgon doprowadził do wyrównania, tam pewnie do skoku, a z drugiej strony takiej chyba decyzji poważniejszej przy wybijaniu piłki z pola karnego, bo można było po prostu zrobić to mocniej i dokładniej.
No generalnie w polu karnym te sytuacje są dosyć takie skomplikowane i delikatne. No też mamy ten rzut karny, tą rękę. No, każdy gdzieś boi się w ogóle wychylić w tym polu karnym, bo teraz już nie wiadomo, czy sędzia podyktuje rzut karny, czy jakiś rzut wolny, więc no, nie widziałem też tej sytuacji, trzeba będzie to przeanalizować, ale no, taka jest piłka, że no gdzieś spada pod nogi też ta druga piłka akurat Gorgonowi, no i strzela piękną bramkę.
Koniec końców przerwę reprezentacyjną spędzacie jednak będąc ponad kreską, bo po tym wczorajszym remisie Puszczy Niepołomice bezbramkowym we Wrocławiu ze Śląskiem jednak znaleźliście się przez moment w strefie spadkowej, więc tutaj chociaż troszkę większy optymizm, prawda?
No dokładnie, no, jest optymizm, aczkolwiek no, chcieliśmy dzisiaj zapunktować, wygrać to spotkanie. <clears throat> Także możemy cieszyć się z tego, że wychodzimy gdzieś tam z tej strefy, ale no nie może, to jest tylko tak naprawdę ta sama liczba punktów, więc musimy zrobić wszystko, żeby punktować coraz więcej.
Jacek Podgórski, Korona Kielce. Jacku, brawa za dwójkową akcję Błanik-Podgórski. To, co tam zrobiłeś z Linusem Wahlqvistem w polu karnym przy linii końcowej, no to ręce składały się same do oklasków. Bardzo ładna akcja i gol na 2-0. No i po tej pierwszej połowie chyba jednak wszyscy na stadionie, a ponad 10 tysięcy kibiców przyszło, wierzyliśmy w to, że będzie komplet punktów, jednak tak się nie stało.
Tak, my też w to wierzyliśmy. Dziękuję za gratulacje. Też w to wierzyliśmy, ale no nie ustrzegliśmy się tych błędów jednak. No. Możemy mieć pretensje do sędziów, możemy mieć pretensje do nie wiem kogo, ale to tak naprawdę my jesteśmy temu winni, że nie dowieźliśmy tego zwycięstwa. Na pewno dużo pozytywów w tym meczu. Myślę, że dużo więcej niż w ostatnim 3 dni temu, jak rozmawialiśmy po meczu z Rakowem. Także patrzymy na to optymistycznie. Nie ma co się załamywać. Jeszcze dosyć dużo kolejek i na pewno Korona się tak łatwo nie podda.
9 kolejek pozostało do końca, tylko wiesz, Jacku, sytuacja nadal jest trudna, bo gdybyśmy rok do roku porównali w zeszłym sezonie po 25 kolejkach na koncie Korony Kielce, a wiemy, że walczyliście praktycznie do ostatniego meczu z Widzewem o utrzymanie, było 27 punktów, teraz jest 24 punkty. Także sytuacja nadal jest bardzo trudna.
Nie wiem, ja na to tak nie patrzę, nie liczę jakoś tych punktów, tylko powinniśmy skupić się na każdym kolejnym meczu, bo to jest najważniejsze i wyciągać więcej tych pozytywów, bo umiemy grać w piłkę, to widać. No, dzisiaj byliśmy bardzo dobrze zorganizowani, tego brakowało na pewno w meczu z Rakowem, szybko to poprawiliśmy, obyśmy to utrzymali i na pewno widać to, że jak jesteśmy drużyną, cały czas się wspieramy, to możemy wygrać z każdym w tej lidze.
Było pewnie też trochę zarzutów w twoją stronę, że brakuje liczb bramek, asyst, ale dzisiaj taki mecz chyba, który trochę cię może uwolnić. No, trochę może prozaicznie, a paradoksalnie szkoda, że dla ciebie jest ta przerwa reprezentacyjna, bo dzisiaj widać było, że dyspozycja naprawdę świetna.
Znaczy nie wiem, czy szkoda, no może dobrze, teraz sobie odpoczniemy psychicznie i fizycznie i z pełnym impetem wejdziemy po przerwie na kadrę i będziemy zdobywać już po 3 punkty, a nie tylko remisować. Na pewno cieszę się z tego, że udało mi się w dobre spotkanie zagrać, bo brakowało mi tego, ale też nie będę spoczywał na laurach, tak? Będę na pewno pracował dalej i chcę pokazać, że jestem przydatny tej drużynie, bo brakowało na pewno nam tego na skrzydłach, tego wiatru i myślę, że tutaj też większa rywalizacja doszła, bo doszedł czy Fornal na przykład i to nas na pewno buduje i będziemy dalej się rozwijać.